Witam kochane dziewczyny i chłopaki, moi drodzy, ja dzisiaj zbieram się na imprezę świąteczną i chciałam Wam pokazać, jak jestem ubrana, ponieważ tą sukienkę zakupiłam wczoraj za całe 10 funtów i nie mogłam się nią nacieszyć po prostu, ponieważ jest śliczna. Pochodzi z Doroty Perkins. Ma tutaj na jedno ramię, zobaczcie, coś takiego. Tutaj jest taki piękny czarny kwiat. Następnie ogromny rękaw, taki prześwitujący. Następnie w pasie przewiązałam się naszyjnikiem. To jest naszyjnik, zaraz Wam pokażę, związany tutaj. Ale tak bardzo mi się spodobał, że zawiązałam go sobie na mój pas. Następnie kiecka sięga tak przed kolanami. Na nogach mam megaśne szpile, ogromniaste. I, moi drodzy, torebkę z Mulberry, do której tak naprawdę to była clutch bag, ale ja nie przepadam za clutch bags i doszyłam sobie do niej, zobaczcie, łańcuszek. I ona prawdopodobnie tutaj będzie wyglądała, o, pięknie tak. Następnie na sobie mam kolczyki, earrings, mój piękny pierścień, ok. I moi drodzy, jeszcze do tego, jak widzicie, fryzura jest ogromna i ogólnie sobie ją tak strasznie nastroszyłam. Właśnie tak, pokażę Wam jeszcze z tyłu, my hair. O. And my jacket i moja kurtka. Oczywiście futerko, bo dzisiaj jest strasznie zimno i pada. I tutaj mam w niej kaptur, także nie zmoknę, jakby nam padało. Mogę się nią opatulić. Oczywiście moja torebka i śmigamy na imprezę. Moi drodzy, pozdrawiam, wesołych świąt Wam życzę i mam nadzieję, że także spędzicie święta cudownie. Pa, pa!
Pa, pa!
<laughs> Thank you.
And I hope everybody in the restaurant has a fantastic Christmas and a happy new year, and I love you all.